Mamy znowu kolejność wykonywania działań, ale tym razem na liczbach całkowitych, gdzie są też liczby ujemne, nie tylko naturalne. I popatrzcie, mamy tutaj odejmowanie, dzielenie i dodawanie. I ja bym sobie najpierw wykonała zgodnie z kolejnością wykonywania działań to dzielenie. Przepiszemy sobie minus trzynaście, które jest na początku. Teraz tu patrzę na znaki. Minus piętnaście podzielić przez minus trzy. Ujemna liczba podzielona przez liczbę ujemną da nam liczbę dodatnią i to będzie pięć. Czyli już nie będzie minus, tylko będzie plus pięć. I teraz tutaj mamy plus i minus. Ja to lubię sobie zapisać, jeżeli mam dwa znaki koło siebie, plus i minus, to daje mi minus siedem. A zatem teraz co tu będzie? Po kolei od lewej strony, bo mamy dodawanie i odejmowanie. Popatrzcie, mam minus trzynaście dodać siedem. Mam trzynaście, dodać pięć, przepraszam. Mam trzynaście długu i pięć pieniędzy, czyli oddam pięć złotych. To ile mi jeszcze długu zostanie? Jak miałam trzynaście, oddam pięć, to tu mi zostanie minus osiem. Czyli mam minus osiem i minus jeszcze siedem. Minus osiem to jest dług, minus siedem to jest też dług, czyli razem mam piętnaście, ale czego? Długu. Popatrzcie, można sobie tak wyobrazić. Pożyczyłam osiem złotych, jeszcze minus siedem, czyli jeszcze pożyczam siedem, razem muszę oddać piętnaście. Kolejny przykład. Znowu mamy tak, tu jest minus, czyli dług, tu mamy mnożenie liczb ujemnych, które będziemy musieli wykonać przed odejmowaniem i tutaj też mamy mnożenie dwóch liczb. No i po kolei. Minus pięć razy minus trzy. Ujemny razy ujemny da mi dodatni. pięć razy trzy, piętnaście. Tutaj minus siedem razy minus sześć. Znowu ujemny razy ujemny da mi dodatni. siedem razy sześć, czterdzieści dwa. I teraz przepisujemy. Co tutaj mam? Minus osiem muszę przepisać. Tu już powiedziałam, te dwa minusy przy mnożeniu dadzą plus, czyli dodać piętnaście. Te dwa minusy znowu przy mnożeniu dały plus, dodać czterdzieści dwa. No i teraz zgodnie z kolejnością wykonywania działań, jak mamy dodawanie i odejmowanie, po kolei od lewej strony. To najpierw te dwie liczby. Minus osiem, czyli mam osiem długu, piętnaście pieniędzy. Jak oddam osiem, to zostanie mi siedem, ale na plusie, bo miałam więcej pieniążków. No i dodać czterdzieści dwa, to już myślę, że wszyscy wiedzą, czterdzieści dziewięć.
Kolejny przykład. Co tutaj mamy w liczniku? Mamy siedem dodać minus siedemnaście. siedem to są pieniądze, minus siedemnaście to jest dług, czyli jak oddam siedem złotych, a miałam siedemnaście, to mi zostanie jeszcze minus dziesięć długu przez minus dwa, mianownik przepiszę. Dodać, w liczniku mamy minus dziesięć i sobie to przepiszę, a co mam w mianowniku? Minus trzy, czyli dług, i minus dwa też dług, czyli razem mam ile długu? pięć. Dług, czyli minus pięć. To się równa. Minus dziesięć, kreska ułamkowa zastępuje dzielenie, czyli podzielić na minus dwa. Ujemny przez ujemny przy dzieleniu daje dodatni. dziesięć podzielić na dwa mamy pięć. Tu tak samo ujemny przez ujemny da nam dodatni, czyli będzie plus. dziesięć podzielić na pięć, dwa. No to już jest proste, pięć plus dwa, siedem. I ostatni przykład. Co tu mamy w liczniku? Minus dwanaście, minus osiem. dwanaście długu i jeszcze osiem długu. Czyli razem dwanaście dodać osiem, dwadzieścia, ale długu, czyli minus dwadzieścia. A w mianowniku mamy minus pięć i to przepisujemy. Teraz ten minus przepisuję i liczę licznik. siedem pieniążków, szesnaście długu. Jak mam szesnaście długu, oddam siedem, to zostanie mi jeszcze minus dziewięć do oddania i w mianowniku minus trzy. To się równa. Ujemny przez ujemny da nam dodatni. dwadzieścia podzielić na pięć mamy cztery. Teraz zobaczcie, ten minus muszę przepisać, a tutaj ujemny przez ujemny da mi dodatni. dziewięć podzielić na trzy jest trzy. cztery odjąć trzy daje jeden.